Małżeństwo to nie jest sprawa tylko dwojga ludzi, lecz sprawa oddania pierwszego miejsca Panu. Ileż to małżeństw pozostaje tylko w kłótniach i milczeniu. Jedna z moich przyjaciółek wraz z mężem była już o krok od rezygnacji. Mówili: próbowaliśmy, ale jesteśmy zmęczeni, chcemy to zakończyć. Aż pewnego dnia uklękli i zaczęli się razem modlić. Wtedy zrozumieli, małżeństwo to nie jest sprawa tylko dwojga ludzi, lecz sprawa oddania panowania Panu, bo gdy On jest obecny, obojętność może się przemienić, rany mogą być uzdrowione, a serca znów połączone. Drogi przyjacielu, jeśli i ty płaczesz z powodu swojego małżeństwa, nie dźwigaj tego sam. Pan czeka, aż otworzysz usta. Obserwuj mój profil, dołącz do grupy modlitewnej na WhatsAppie albo napisz do mnie prywatnie na numer widoczny na ekranie. Każdego wieczoru czuwamy wspólnie nad rodzinami, aby miłość nie zgasła, aż do dnia, gdy Pan Jezus powróci, by zabrać nas do piękniejszego domu. Udostępnij to zdanie: moim małżeństwem niech kieruje Bóg. Być może właśnie ono uratuje małżeństwo stojące na krawędzi rozpadu.